Cześć, witam was w kolejnym odcinku z Undertale. Jest ze mną Ola, mój tłumacz.
Na pewno sprawdziłeś, że nagrywa ci się dźwięk? Znaczy, kurna, cześć!
Przecież nagrywa się dźwięk, bo go włączyłem przed chwilą.
Ale mi się czasami zrobiło mi się, że mi się nie nagrywa.
Nagrywa się, Ola, spokojnie.
Sorry, schizy mam. Spieprzyłam wejście! Whatever!
Nieważne, dobra, już, gramy. Gramy, jest wszystko okej.
Jej!
Tego nie było. Dobra, idziemy zobaczyć tutaj, bo tu można się przespać, z tego co pamiętam. Z pani Zając, z kanapa.
A.
A, dopóki nie pogadasz z panią Zając, to nie możesz iść na górę.
Witamy w <laughs> karczmie Snowdin, w naszym hotelu.
Uuu.
Za noc 80G. Wiesz co? Dawaj. Wiem, że to dużo, ale zobacz, co się stanie. Tutaj jest klucz do twojego pokoju. Nie jest nasz bundle, ale no.
To duchy śpią! Ja się boję.
Chyba w sumie nie są duchy, ale no. Nie wiem. Ja wyglądasz, jakbyś nieźle spał. Co jest trochę dziwne, ponieważ byłeś tam nie przez 3 albo 2 minuty. Tutaj zwraca się twoje pieniądze. No dobra, możesz iść.
Aha, spoko, przespaliśmy się, już jest okej. Jest jakaś tabliczka.
Jeżeli nie chcesz, znaczy ten, nie chcesz się iść przez całe miasto tak o po prostu, spróbuj pod śnieżnych tuneli.
Nie, dzięki, ja się chcę przespać.
Są naprawdę szybkie.
Ona ma jakiegoś...
No nie, ty się najpierw rozejrzyj.
Dobra, czekajcie, najpierw zobaczmy. Tutaj jest jakiś jeszcze domek, jest choineczka, jest
Grillby's.
Grillby's, jest jeszcze jakieś inne postacie są.
Ej, wiesz co, idź tam na górę, idź tam na górę.
Tutaj też są jakieś domki. To jest wytwórnia lodu. Aha, spoko.
Gdzie ten lód leci, to się dowiesz potem. Idź na górę. Ciekawe, czy będziesz mieć, czy nie. Myślałem, że będziesz mieć wrong number song. Taka jazda. Kiedy fan value jest na jakimś tam poziomie i coś tam.
Aha, spoko.
Przechodzisz do tych miejsc? Ej, pogadaj z Monster Kidem, to ten dzieciak.
Poczekaj, ja idę od początku, bo ja tak poleciałem zobaczyć, a teraz chcę zobaczyć tak o, ze wszystkim pogadać sobie.
A. Tak.
Okej. Ta pani tam, o. Coś o niej bardzo mnie niepokoi.
Jeszcze coś będzie?
Jaki dres! Myślę, że udało mi się to ogarnąć. Nie, nieważne. Nie, to mówisz to samo.
Aha, mówisz to samo, dobra. Teraz idziemy do tego z tym małym króliczkiem.
Zbiegła pani. Czy mój mały cynamon nie jest najsłodszy?
Cynamon?
Bonbons są bardzo urocze. Hihi. Whatever. Ban, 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 ban.
Idziemy teraz do misia.
Okropne dzieciaki tam coś tam dekorowały jakiegoś tam potwora, ten jego rogi, co wyglądały jak drzewa. Już go spotkałeś, nie?
No.
Gryfor. Więc zaczęliśmy mu dawać prezenty, żeby poczuł się lepiej. Teraz to tradycja, dawanie prezentów pod choinkę. A tak się u nich narodziła ta tradycja.
Wow.
Jo! Jesteś dzieciakiem też, prawda? Tak. Mogę powiedzieć, ponieważ nosisz paskowaną koszulkę. Tego dzieciaka jeszcze spotkasz. Jestem ciekawy, czy ten dziwny szkielet jest dorosły czy dzieciak. Ciekawe, czy mówi o Sansie czy Paperusie.
Ale chyba o Sansie, bo Sans jest niski. Może dlatego uważa go za dziecko.
Kiedy to Sans jest starszy.
No.
Te miasto nie ma... Jak to się nazywa? Jak to się nazywa? Sołtysa na przykład, o.
Wójta.
O, mój. Tak. Wyleciał mi z głowy. A jeżeli jest jakiś problem, szkielet idzie i mówi o tej rybie pani.
Uuu, jakaś rybia pani.
To polityka. Możesz jeszcze się przejść do Grillby.
Brrr.
Uznajesz tą nutę?
Ej, tutaj jest ten pies i tutaj jest ten... Nie no, wejdź tam, debilu! Tutaj jest ta psia rodzinka. To jest ten pies, którego wcześniej...
Ten z Aladą to Grillby.
Jakiś koleś z płonącą głową, jakiś...
To jest Grillby.
Kto to jest?
To jest do niego należy ten bar. To jest Grillby. Grillby powiedział, że może dać ci szklankę wody, ale nie będzie dotykać tego stafu. Nie, to będzie mówić to samo w sumie.
Aha, dobra, to jest to samo, no dobra.
Niedługo spotkasz Papiego na swojej drodze.
Idziemy zagadać ze wszystkimi.
W stolicy robi się dosyć, no tak jakby nudno. Dlatego pomyślałem, żeby się przenieść. Chciałbym zapoznać się z lokalną kulturą. O nie! Ale chętnie spotkałbym tutaj jakieś laski, które będą kręcić tyłkiem. No fuck!
Zboczeniec!
Czy ludzkie jedzenie nie różni się za bardzo od potwornego? To chyba one chyba się psują. A kiedy to zjesz, czujesz, jakby przeszło przez całe twoje ciało. Okropne. No nie, bo potwory mają inne żarcie, nie?
No.
Chciałbym tego kiedyś spróbować. Nieważne gdzie pójdę, wszędzie jest zawsze to samo menu, ci sami ludzie.
Pomocy.
Pomocy, potrzebuję nowych napoi, gorących kolesi.
What? Ej, nie wyłaź.
Mogę się ze wszystkimi zagadać?
Czy on się spierdział?
Nie, chyba nie. Jesteśmy strażnikami, ale nie mamy żadnego szacunku. Chcielibyśmy, że te szkielety rzuciły nam kości. Kochamy kości. Nie wątpię. Lepiej uważaj, gdzie siadasz, dzieciaku, tutaj. Ponieważ ten wielki gość może na ciebie skoczyć i dać ci dużo miłości i uwagi.
<laughs>
No, nie, bo chodzi o tego psa wielkiego. Greater Dog.
To ten, który cały czas pali te...
Nie, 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 ten wielki, co się dopiero z nim walczył. Myślę o tym, żeby załatwić sobie obroże z kolcami, żeby pokazać moją osobowość.
To jest takie, weź mnie na smycz i wyprowadź na spacer.
A ja mówiłem o tym kolesiu, z którym teraz gadałem, że to jest chyba ten, który cały czas tam palił te psie faje.
A, okej, dobra. Tak, tak. On gra w pokera przeciwko sobie. Wygląda na to, że przegrywa.
Co za dziwny koleś.
Dobra, to są jakieś angielskie punzy, których ja nie wiem przetłumaczyć. Ktoś mi powiedział, że jest dużo różnych ryb w oceanie. Cóż, biorę to bardzo serio. Chyba na serio pójdę na ryby. Te psy są częścią Straży Królewskiej, militarnej grupy prowadzonej przez Undyne. Ona jest niegrzeczna, głośna i bije każdego, kto wchodzi jej w drogę. Więc nie ma co się zastanawiać, dlaczego dzieciaki chcą być tak jak ona, kiedy dorosną.
Wychodzimy stąd.
Chyba przegadałeś już ze wszystkimi.
No. Tu już też ze wszystkimi gadaliśmy, teraz idziemy tutaj.
Nie, w prawo, tam już
Tak, patrzę, nie wiem dlaczego tam poszedłem, nieważne.
wszyscy zawsze się śmieją na te dziwne żarty, próbując zapomnieć, no, jak tutaj to wszystko jest. Ciemności, brak światła słonecznego. Mógłbym do nich dołączyć, ale nie jestem zbyt śmieszny.
Idziemy do tego z krzyżami.
Wszyscy wiemy, że podziemie mają problem, że w podziemiu są problemy, ale mimo wszystko się uśmiechamy. Dlaczego? Nie możemy zrobić nic innego. Więc dlaczego mamy się zastanawiać? Biblioteka? Nie, to nie jest napisane library, tylko library.
No właśnie tak patrzę i myślę, what?
No, zgadnij, czyj to dom.
Świętego Mikołaja.
Nie no, Sansa i Papyrusa.
No, tak myślałem, taki odrąbany. Co tu jest? Mogę tam wejść?
Zamknięte od drugiej strony.
Tutaj pójdziemy za, <laughs> jak zapchane te listami.
Wiesz co, nie ma sensu iść do biblioteki, to nic ciekawego nie ma.
Okej, to wychodzę.
Serious. Ja tam nigdy nie chodzę. Ej, to idź możesz dalej.
Czekaj, bo ja chcę zobaczyć. O, a tu jest jakiś...
Żeby być znowu młodym. Świat jest naprawdę taki beznadziejny. Bawmy się w potwory i ludzi. A, za piękne pukanie. Może jeżeli nie odpowiem, to jeszcze raz zapuka? A, moja cierpliwość mnie wynagradza. I to się nic innego nie zmieni, nieważne ile będziesz pukać.
To idę sobie. Do tej wytwórni lodu nie mogę wejść.
Już byłeś sobie, tu nic innego nie było.
Tam na górze nic nie ma.
Normalnie tam się włącza taki event, co się nazywa Wrong Number Song, ale nie miałeś tego, bo to chyba zależy od fun value. To tutaj, <clears throat> Boże. To jest skrzynka pocztowa z napisem, znaczy z imieniem, którego nie możesz odczytać. Ta skrzynka jest podpisana Papyrus.
No tak właśnie myślałem.
Chcesz zerknąć do środka?
A co tam jest?
Jest pusta. Sans jest zbyt leniwy, żeby czytać własną pocztę, a Papyrus nie dostaje nic.
No, tak, właśnie dlatego tak myślałem. Wiem, że sens.
Za domkiem też coś jest, ale to już nie w tej części gry.
Tam nie mogę wejść.
Zamknięte. Idź dalej już. Teraz się czeka zabawa.
A ja chcę wejść tu. Aha, bo to...
Ale to te ekspresowe tunele.
Wiem, chciałem tylko zobaczyć. Chciałem...
Ej, to zapisz sobie. Zapisz.
Aha, no to... A co tam, polatamy sobie jeszcze raz. Ciuch, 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 ciuch.
Jak te tunele w Kubisiach.
No.
Zapisz na wszelki, żeś wszędzie był. Widok tak słodkiego miasteczka napełnia ci determinacją. Wszystko w tej grze napełnia to dziecko determinacją.
No. Gdybym miał żółtą skórę, też bym chciał być napełniony determinacją.
W sumie to dziecko tak wygląda, ponieważ jest jakby bezpłciowe i to tak to gra ustala sobie, czy to jest chłopak, dziewczyna, czy jest dorosły, czy to jest dziecko. Chociaż większość potraktuje to jako dziecko. Idź.
Co to się stało z ekranem?
Idź.
Idę.
Tu będzie walka z Papirusem.
Człowieku, pozwól, że powiem ci o pewnych dziwnych uczuciach. Uczuciach jak cieszenie się znalezieniem jakiejś innej osoby, która kocha makaron. Kogoś, kto uwielbia puzzle i ma zajebiste skille w rozwiązywaniu puzli. Pragnienie mienia super mądrej osoby, która myśli, że jesteś fajny. Te uczucia to właśnie jest to chyba, co musisz czuć. Mogę sobie wyobrazić tylko, jak to jest czuć się w ten sposób. Po wszystkim jestem naprawdę wielki. Nawet nie zastanawiałem się, jak to jest mieć dużo przyjaciół. Jest mi żal ciebie, samotny człowieku. Nie martw się. Nie będziesz w ogóle samotny. Ja, wspaniały Papyrus, będę twoim... Nie. To jest wszystko źle. Nie mogę być twoim przyjacielem. Jesteś człowiekiem. Muszę cię złapać. Potem będę mógł spełnić moje życiowe marzenie. <clears throat> Wspaniały, popularny. Jeśli ktoś nie wie, co to znaczy. To właśnie Papyrus. Najnowszy członek Królewskiej Straży. I to, jak będzie potem wyglądać twoja gra, zależy od tego, czy zrobisz akt, czy go zesperujesz teraz. Nie powiem ci, sam wybieraj.
Czyli tak jakbym go zesperował, to tak jakbym go zignorował, tak?
Nie, nie. W akt jest taka opcja, która po prostu zmieni to, jak będzie potem wyglądała twoja relacja z nim. O. Wejdź i sam się przekonaj.
Ale to...
Wejdź w akt. Nie każę ci nic klikać, po prostu mówię, żebyś wszedł, żebyś zobaczył, jaką masz opcję. Flirt! Nie, nie musisz. A, shift.
I stwierdziłem, że nie.
Jak nie chcesz filtrować, to shift. Dobra, czekaj. Zanim zaczniesz, tip, jak z nim walczyć. Nie możesz dać się zbić do 2-3 punktów życia. Możesz nawet wykorzystać wszystko, co masz do leczenia, tylko nie pozwól się zbić. Więc nie chcesz walczyć.
Więc zobaczymy, czy uda ci się wytrwać mój niebieski atak. Nie ruszaj się, proste.
No, pamiętam, to niebieski atak jest na luzie.
Bądź gotowy.
Na co mam być gotowy?
Jesteś teraz niebieski.
No.
To jest mój atak. Nie! I teraz tak będzie wyglądać walka.
Ja mam podskakiwać jak jakiś, nie wiem, dziwny.
Tak. No enter.
What? A ja stoję i się zastanawiam.
Zresztą muzykę. I teraz cały czas Mercy Sper.
No.
Ej, on miał jakiś tekst pewnie, a ja go nie przeczytałam. A wiesz, że nie musisz stać w miejscu, nie?
Muszę podskakiwać.
Ale nie musisz stać w miejscu, w sensie, że z tym podskakiwaniem.
No, w lewo i w prawo mogę się przesuwać, tak?
No na wszystkie strony możesz się przesuwać.
No wiem, no spoko. Ale ja sobie podskakuję po prostu.
Przytrzymaj, co ci powiedział, przytrzymaj przycisk, żeby skakać. Papyrus rozważa swoje opcje. Jak wysoko możesz skoczyć? No musisz się ruszać!
Kurde! To nie jest takie proste.
Ja dam radę.
Bo ty się znasz.
Przytrzymaj przycisk w górę, żeby wyżej skakać. No jest proste akurat.
Emocje.
Nie każ mi użyć mojego specjalnego ataku.
What? A, zebrałem! Ola, mam 9 życia.
To jeszcze dasz radę. Po tej turze jak znowu stracisz, to się ulecz. Mogę już zasmakować mojej przyszłej popularności.
What? 3 życia!
Żryj!
Jak to się żre? Item! What?
Papyrus szykuje atak kością. Nie, dobra, nie lecz się już.
Lecz się. Chyba że nie chcesz. Ja ci nie każę, tylko wiesz, że tak można. Jeżeli się zbije...
No ale no to. Bez komentarza.
Jeśli cię zbije do 2 HP, to cię nie zabije. On się nie może zabić. Po prostu warto jest dotrwać do końca walki z tym.
Fuck this shit.
Nie, nie lecz się już. Nie lecz już. Nie lecz się.
No czekaj, bo ja źle dałem.
To jest trening przed genocidem.
<laughs> Dzięki.
Mój brat, no, on się w sumie za bardzo nie zmieni. Jesteś zbyt słaby. No po co, żeby cię złapać? Teraz się wyślę do takiego zamkniętego miejsca. No jak to Sans nazywa naszym garażem? Jesteś teraz w domku dla psa. Nie!
Co za przychlast.
<laughs>
Coś mu nie pykło. Dobra, czekaj, idziemy zobaczyć, co on tam mi napisał.
Masz wyjść. Zatka Papirusa. Sorry, musiałem cię zamknąć <laughs> tak. W domku dla gości, zanim Undyne przybędzie.
<laughs>
Czuj się, no, czuj się jak w domu. <laughs> Chwali yours. Możesz stąd wyjść. Musisz iść i walczyć jeszcze raz.
Czekaj.
Musisz.
Dobra, 24 minuty wystarczy na dziś. No, a więc za tydzień kolejna dawka wrażeń. No, super fajnie.
Może nauczysz się grać.
Dobra, dzięki. Pa, pa. Ola!
No mówiłam, bajo.
Nie było słychać. Głośno musisz mówić ładnie.
Bajo!
<laughs> Hejka.
Hejo.